Moim gościem dzisiaj jest pan profesor Edward Wylęgała, laureat tytułu Promotor Polski na Śląsku. Panie profesorze, serdeczne gratulacje.
Dziękuję bardzo.
W tym roku obchodzi pan jubileusz czterdziestolecia pracy lekarskiej i dwudziestopięciolecia pracy w szpitalu kolejowym w Katowicach. Słyszałem, że pana dewizą życiową jest wykonanie przynajmniej jednej innowacyjnej procedury chirurgicznej rocznie. Czy to prawda?
Tak, i to jest warunek, żeby nie przejść na emeryturę. Natomiast muszę już powiedzieć, że w tym roku udało się taką procedurę wprowadzić, więc raczej <laughs> chyba w przyszłym roku pójdę na tą taką emeryturę, chyba że znowu coś się uda wymyślić.
Gratuluję. No, tego życzę. A proszę powiedzieć, wprowadzenie jakich zabiegów medycznych przyniosło panu szczególną satysfakcję z perspektywy tych lat pracy?
Jako okulista oczywiście zajmuję się całym narządem wzroku, natomiast taką szczególną uwagą dla mnie jest rogówka, więc choroby rogówki. Co to jest rogówka? Jakbyśmy porównali oko do zegarka, to jest to szkiełko zegarkowe. No, niby nie jest tak ważne jak sam mechanizm, który napędza nam wskazówki, czyli siatkówka, ale żeby zobaczyć siatkówkę, czyli wnętrze oka, to musi być przeźroczysta rogówka. Więc w zasadzie można powiedzieć, że przez czterdzieści lat głównie zajmowałem się rogówką i zajmuję się. I myślę, że te najważniejsze zabiegi, które udało się wprowadzić dla pacjentów, to nie dla nas, dla pacjentów, to, to rzeczywiście dotyczą one rogówki. Przeszczepy warstwowe rogówki, przeszczepy komórek macierzystych, sztuczna rogówka to są właśnie te elementy, które nie tylko udało się wprowadzić jako pionierskie zabiegi w Polsce, ale również myślę, że i w Europie, i niektóre w świecie.
Sztuczna rogówka to była współpraca z Uniwersytetem Harvard? Dobrze, dobrze kojarzę, tak?
Absolutnie tak. No, żeby realizować dobrze naukę, no trzeba zobaczyć, co się dzieje w, w laboratoriach w Stanach, obecnie już może trochę też w Chinach. I tu, i tu mamy współpracę i myślę, że to jest jeden z najlepszych, myślę, owoców naszej współpracy, to jest wprowadzenie sztucznej rogówki w Polsce na takim etapie, że jest ona dostępna dla wszystkich, że jest ona refundowana i pacjenci nie muszą jeździć za granicę.
A na przestrzeni tych czterdziestu lat, jak oceniłby pan rozwój naszej rodzimej okulistyki? W jakim kierunku będziemy się specjalizować? Czy robotyka, czy A I są tutaj ważne, będą ważne?
E, bardzo mm, trudne pytanie, no bo to czterdzieści lat. Jak zaczynałem czterdzieści lat temu e, okulistykę, to myślę, że procent ludzi, którzy, którzy niestety byli niewidomymi, którzy po prostu nie, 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 nie mogli widzieć dobrze, no to było około trzydzieści do czterdziestu procent. Teraz po czterdziestu latach mamy takie terapie, mamy taką diagnostykę, że pozostało nam gdzieś około dziesięć procent taki, takich pacjentów, którym nie możemy pomóc. A więc no, zmieniło się wszystko. Przede wszystkim ja myślę, że po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak otwarły się granice, jak mogliśmy jeździć, potem jak wstąpiliśmy do Unii Europejskiej, to wszystko się zmieniło. Do pewnego momentu goniliśmy Zachód. Ja myślę, że tak dwa tysiące dziesiąty dogoniliśmy i w okulistyce, według mojej wiedzy i według moich kontaktów, w niektórych dziedzinach jesteśmy lepsi. To jest niesamowite. Przez czterdzieści lat tak się pięknie to poukładało.
No to, co Pan mówi, to jest budujące i optymistyczne, a z drugiej strony możemy mówić o tym, że w dzisiejszych czasach ten nasz wzrok jest narażony na różne niebezpieczeństwa. W zasadzie od najmłodszych lat dzieci są za pan brat z ekranami smartfonów, tabletów, komputerów. Um, jaką, jak powinniśmy dzisiaj dbać o wzrok, jaką profilaktykę e, stosować, no, żeby nie mieć e, po, po kilku, kilkudziesięciu latach e, problemów?
No, poruszył Pan bardzo ważny aspekt, myślę, okulistyki, czyli rozwój krótkowzroczności. To jest epidemia po epidemii.
Mhm.
Czyli pandemia, zamknięcie, dzieci zostały w domu, zostały no, nie same, tylko właśnie z tabletami, a przede wszystkim z tymi małymi komputerkami, które każdy z nas ma.
Mhm.
To jest, to jest przecież rewolucja przemysłowa, ta trzecia, w której uczestniczyliśmy, a więc komputery.
Mhm.
A te komputery to są przecież przede wszystkim w naszych smartfonach.
Mhm.
I dziecko, pracując do bliży, bo to jest praca, praca naszego narządu wzroku, mięśni zewnątrzgałkowych, wewnątrzgałkowych, powoduje to, że nabywają dzieci krótkowzroczność.
Mhm. Mhm.
Miałem przyjemność przedstawić wykład w październiku zeszłego roku w Chinach na temat rozwoju okulistyki związanej z polskim okulistą, księdzem Wacławem Szuniewiczem, który wprowadził okulistykę zachodnią do Chin. I po tym wykładzie był wykład przewodniczącego chińskiej, Chińskiego Towarzystwa Okulistycznego, który mówił właśnie o tym, że w Chinach po pandemii jest epidemia krótkowzroczności. U nas to samo.
Mhm.
Dzieci po prostu przestały się ruszać, przestały chodzić na gimnastykę, bawić się na zewnątrz, grać w piłkę. Prezydent Chin reklamuje po prostu grę w, w piłkę, w różne, różne gry na zewnątrz, pokazując się z dziećmi. Chodzi o to, że po prostu Bardzo ważne, żeby młodzież nie tylko zajmowała się właśnie grami komputerowymi, ale przede wszystkim spędzała dużo czasu na,
Promocja aktywnego i zdrowego stylu życia to jest, to jest dzisiaj bardzo, bardzo istotne.
tak, na, na powietrzu. Tak.
Myślę, że też producenci tych wszystkich urządzeń, chociaż może to nie w ich interesie, powinni o tym, o tym mówić, bo mówimy o, o czymś takim, co nazywamy społeczną odpowiedzialnością biznesu.
Ale oczywiście, ma pan rację, no a cóż przeszkadza, żeby powiedzmy w tej grze było e, taki, taka wstawka nie reklamowa, tylko przerwa, piętnaście sekund, popatrz gdzieś daleko na, na horyzont i to by wystarczyło, bo to jest gimnastyka narządu wzroku.
Zawieszamy ci grę, zawieszamy ci grę na kilka minut, tak. No właśnie.
To jest bardzo ważne, żebyśmy po prostu e, wypracowali zdrowe zachowania u dzieci i młodzieży.
No właśnie. Możemy chyba już mówić o pewnego rodzaju chorobach cywilizacyjnych związanych ze wzrokiem dzisiaj, jaskra, zaćma. I, i też powinniśmy mówić, jak im zapobiegać, ale również pytanie, jak im przeciwdziałać, bo to jest, to jest dzisiaj istotna kwestia.
Tak. No, poruszył pan bardzo, bardzo ważny aspekt, mianowicie, że mamy choroby cywilizacyjne i rzadkie. Więc te cywilizacyjne w okulistyce to, tak jak pan powiedział, to przede wszystkim zaćma. W Polsce całkowicie problem został już rozwiązany na bardzo wysokim poziomie. Jaskra, gdzie mamy diagnostykę, ale nie mamy nadal leczenia, więc możemy tylko obniżać ciśnienie. I jeszcze jeden bardzo ważny y, aspekt to jest A M D, zwyrodnienie plamki związane z wiekiem. Czyli to jest też choroba cywilizacyjna, która daje się nam najbardziej we znaki, ponieważ mamy kłopot z czytaniem. To jest właśnie choroba taka, gdzie ktoś mimo tego, że ma okulary do czytania, nie jest w stanie przeczytać. Wyraz jest poszatkowany w ten sposób, że ma czarne punkciki mhm. zamiast liter. I to jest właśnie to, to jest trzecia choroba cywilizacyjna, do tego dochodzi cukrzyca, powikłania cukrzycowe, więc myślę, że tutaj diagnostyka i to, co pan powiedział, jakie zachowania, no przede wszystkim profilaktyka to jest zdrowa żywność, zdrowe zachowanie, nie palimy papierosów, bo to jest jeden z czynników, których jest udowodniony, że on wpływa na powstanie chorób cywilizacyjnych narządu wzroku. Ruch, wpływ wysiłku na narząd wzroku jest bardzo dobry. Dieta, może nie tylko śródziemnomorska, no ale na pewno trzeba zwracać uwagę, żeby ten cholesterol nie był wysoki, żeby oczywiście te frakcje, które są w, w lipidach, też były bardzo dobre. No, zdrowo żyjemy, zdrowo się zachowujemy i wtedy mamy szansę na to, że nie dopadnie nas choroba cywilizacyjna.
Mam nadzieję, że to, co Pan teraz powiedział, zostanie dobrze odebrane przez tutaj naszych, naszych widzów i że wezmą sobie te Pana, jakże z drugiej strony proste rady do serca, bo dzięki nim można sporo w życiu zyskać.
Panie profesorze, jesteśmy po wręczeniu nagrody Promotor Polski. To jest taka nagroda, którą fundacja przyznaje już od ośmiu lat osobom związanym ze Śląskiem, którzy odnoszą sukcesy na różnych płaszczyznach biznesowych, naukowych, kulturalnych, sportowych. Staramy się w ten sposób doceniać i, i dziękować osobom, które odnoszą sukcesy, ale też promują ten region, jak i całą Polskę. Jaki jest Pana odbiór tej nagrody?
No przede wszystkim chciałem podziękować kapitule za to, że dostałem tę nagrodę. To jest dla mnie wielkie zaskoczenie. Naprawdę e, znam godło, cieszę się, no bo to jest godło biało-czerwone. Jak nawet na Dreamlinerze widziałem stulecie niepodległości, gdzie, gdzie często latałem do Chin, to, to podnosi na pewno na sercu i, i, i myślę, że to jedna z, najlep- z najważniejszych dla mnie nagród. Teraz Polska, ponieważ wszędzie, gdzie jeżdżę, staram się promować oczywiście Polskę i w Chinach, i w Stanach Zjednoczonych, oczywiście, i w Italii, gdzie, gdzie jestem profesorem wizytującym w, na Sycylii. I gdzieś, jeżeli widzę produkt, który jest oznaczony tym godłem, jestem dumny z tego. Także myślę, że wśród tych odznaczeń, które dostałem i nagród, to jest bardzo prestiżowe wyróżnienie, za co serdecznie dziękuję i myślę, że też na to nie zasłużyłem, ale bo na pewno są ludzie, którzy bardziej zasłużyli na to. I od razu chciałem powiedzieć, że to jest na pewno nagroda, wyróżnienie dla całego zespołu, bo nigdy się nie da zdobyć coś samemu. Nawet pianista, który zdobywa pierwszą nagrodę w konkursie chopinowskim, to ma swojego nauczyciela, to ma ludzi, którzy mu pomagają, to ma rodzinę, która go wspiera, więc nie jesteśmy sami. Nawet jak ktoś jest w kosmosie sam, to też przecież ktoś go wspiera.
Dzięki komuś, tak. Panie profesorze, raz jeszcze serdecznie gratuluję. Dziękuję za e, przemiłą rozmowę i cóż, no życzę wielu kolejnych lat. Proszę jeszcze o tej emeryturze tak e, nie myśleć i wielu, wielu innowacyjnych zabiegów. Tego życzę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.